Dzień dobry, witajcie kochani w poniedziałkowy słoneczny poranek. Zapraszam Was do poćwiczenia 5 rytuałów tybetańskich razem ze mną i razem ze wspaniałą ekipą, która melduje się już na czacie. Zachęcam Was do tego, żeby w każdy dzień podjąć wyzwanie i poćwiczyć razem z nami te 5 ćwiczeń plus jeszcze ćwiczenia dodatkowe, które sprawiają, że nasze ciało staje się giętkie, elastyczne, przede wszystkim zdrowe. Zdrowe i od środka, i od zewnątrz, bo uelastyczniają się nasze stawy, wzmacniają się nasze mięśnie, rozciągają się te nasze mięśnie. Nasze ciało nabiera gibkości, giętkości, elastyczności i dzięki temu jest sprawne, dzięki temu każdego dnia możemy cieszyć się radością, lekkością i spokojem też, bo jeżeli nie czujemy bólu, jeżeli nie czujemy dyskomfortu, to możemy z radością kroczyć przez życie, a to jest przecież bardzo ważne. Nasze organy wewnętrzne też wspieramy dzięki tym ćwiczeniom, bo każdy ruch sprawia, że procesy, które przebiegają w różnych częściach wewnętrznych naszego ciała, mogą dużo lepiej przebiegać, chociażby same procesy związane z układem pokarmowym i nie tylko. Generalnie każda dolegliwość, która pojawia się w naszym ciele, lubi ruch, także ruszamy się i sprawiamy, żeby to nasze ciało mogło dużo lepiej funkcjonować, a jeszcze dzięki temu wytwarza się energia. Energia, która została w taki sposób wytworzona przez nasze ciało, żeby pobudzić wszystkie wiry energetyczne w naszym ciele, żeby pobudzić wszystkie organy do pracy i dzięki temu one mają siłę do tego, żeby przez kolejny dzień przejść na pełnej mocy i z pełną wydajnością. I dlatego zachęcam Was do wykonywania tych ćwiczeń. Zachęcam Was również do tego, żeby potańczyć. Tańczymy już jutro, we wtorki o godzinie 20, a ponieważ są to zajęcia online, więc możecie dołączyć do nas z każdego miejsca na świecie, a taniec jest ważny dlatego, że on rozwiązuje, rozplątuje supełki, które mamy w środku i dzięki temu nasze ciało może uwalniać się z napięć, uwalniać się od stresu, a dzięki też uwalniać się od bólu, bo ból powstaje właśnie w wyniku tych napięć, które przynosi nam stres. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby sobie również potańczyć. Zachęcam do tego, żeby przyzwyczaić się do picia wody małymi łyczkami, zwłaszcza teraz, kiedy są takie temperatury, ale nie tylko. Każdego dnia po trochu, a naszemu ciału na pewno się to przyda. No i jeszcze oddychanie, które wdrażamy tutaj podczas naszej gimnastyki. Oddychanie do brzucha. Oddech niezwykle ważne narzędzie i dla zdrowia naszego ciała, ale też do tego, żeby skupić się na sobie, skupić się na ciele, a to jest ważne, żeby wykonywać te ćwiczenia na miarę swoich możliwości. I dlatego, jeżeli zaczynacie przygodę z rytuałami, to rozpocznijcie od 3 powtórzeń każdego z 5 ćwiczeń i zwiększajcie sobie co tydzień o 2, żeby do pełnej liczby 21 dojść przez kilka tygodni.
Zachęcam Was do tego, bo wtedy jest dużo łatwiej wejść w tę gimnastykę. No i jeszcze jedno ogłoszenie. Ogłoszenie o naszym zjeździe, zjazd miłośników rytuałów tybetańskich, który odbędzie się od 3 do 5 października. Jeżeli macie ochotę wspólnie razem poćwiczyć, potańczyć, spotkać się, porozmawiać, pospacerować i po prostu spędzić czas w gronie osób pozytywnie zakręconych, to zachęcam Was do tego, a informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. A tymczasem już wracając do naszej gimnastyki, skupiamy się na sobie, skupiamy się na ciele, oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: ufam mądrości mojego ciała. To ciało nasze jest naprawdę mądre i podpowiada nam dobre rozwiązania, jeżeli tylko potrafimy je odczytywać, dlatego teraz na nim się skupiamy. Ufam mądrości mojego ciała i z tą myślą zaczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć powietrze głęboko, napełnić brzuch jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli rozluźniając mięśnie ustami wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę.
Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ufam mądrości mojego ciała. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ufam mądrości mojego ciała. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj, poruszaj ramionami i usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ufam mądrości mojego ciała. 19, 20, 21, Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ufam mądrości mojego ciała. 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie.
Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, unosimy do góry miednicę, blokujemy na jednym poziomie, stajemy na palcach i otwieramy kolana. Zamykamy, wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Opuść miednicę, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Oddychaj. Przewróć się na bok. Podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha. Oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i rozluźniaj kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę.
I gimnastyka wykonana. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za Wasze wszystkie łapki w górę, komentarze. Dziękuję za to, że możemy wspólnie razem się spotkać każdego dnia. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i widzimy się jutro o poranku. Do